Siema widzowie. Na szczęście chyba teraz nie powinno uciąć mojego przywitania, bo w, no, w moim pierwszym odcinku właśnie tak się stało. Tylko przepraszam, że tak krzyczałem, no ale chciałem trochę melo zrobić. Eee, no. Tutaj patrz, popatrzę sobie jakiś tam. Hmm, i chyba zagram. A, napad może. To jest może dobry pomysł, bo w sumie nie dość, że mam cztery amunicje, to jeszcze właśnie, kurczę, no, speeda i tak dalej, ulta fajnego mam. Staram się, aby film tak długo nie trwał, bo też mi się potem nie chce czekać nie wiadomo ile, żeby w ogóle władować film. Ale ich rozwalamy. Kurczę. Jak coś w tamtym odcinku, przepraszam, że przeklnąłem, no ale no. Troszkę się jakby... Um, jakby to powiedzieć... No, sam już nie pamiętam, kurde. Jak to było. No ja to jestem jednak głupi. O kurczę, o kurczę. Czekam. Pozwalaj tu. Dobrze. O matka. Ale dobra, wygramy i tak. Teraz albo nigdy. Kurczę.
Dobrzy są całkiem. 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 Całkiem.
No nie, no ta idiotka zamiast mnie atakować, to kurde, nie wiem. Ja pierdzielę. Dobra, szybko. Kurczę, no walona tarcza, nienawidzę tego gówna. Kiedyś tego nie było i każdy żył. Ja pierdzielę.
Chociaż w sumie, bo wtedy napad, na, kurczę, na napadzie to wtedy ee, rozpierdziel się dział, jak był Edgar, Shelly i tak dalej. Więc no. Dobra, to ja wyjdę. Moim celem będzie w sumie wbicie yy, pięć koła. O, w końcu będę miał monety, chociaż dwieście jest. Chwila, znajomi? O, zaproszenie miałem. Good boy. Ile ma pucharów? Mm. I to. Mm. No dobra. Jak coś, jakbyście chcieli dołączyć do klubu, to macie. Choć jak coś wymagane trzy koła pucharów. No dobra, to to by było też na tyle chyba. Więc pa. Bye.